Cud ja sobie wyobrażam, Boże mój.
Halo? Dzień dobry, czy dodzwoniłem się do y, strony internetowej centrum skarpet kropka p l?
Tak? Tak.
Dzień dobry, moje nazwisko Rudnicki, dzwoniłem z Radia Luz, dział odprawy poselskiej. Proszę pana, nie wiem, czy pan słyszał, ale poseł Jan Maria Rokita już y, nigdy więcej nie będzie należał do Platformy Obywatelskiej, bo nie płacił składek. Słyszał pan o sytuacji?
Składek nie płacił?
Tak, nie płacił składek i został wyrzucony.
O, no to ciekawe.
No jednym słowem, jak możemy dzisiaj przeczytać w gazecie Fakt, puścili go w skarpetach. Stąd też nasz telefon. Czy macie jakieś skarpety na przykład antypoślizgowe, żeby przynajmniej jak już będzie szedł w tych samych skarpetach, to żeby przynajmniej były trwałe, no.
No ale pan sobie jaja z Rokity robi, czy co?
Dlaczego? Nie, no po prostu taka jest sytuacja. Ja przełączę do mojego kolegi z działu, Filip Mitura, proszę.
Proszę?
Dzień dobry, Filip Mitura, dział odprawy poselskiej. Proszę pana, to nie są żadne żarty. Staramy się pomóc naszym politykom, którzy są aktu- aktualnie w partyjnej sytuacji kryzysowej. Chcielibyśmy zapewnić im jak najlepsze warunki do bytu, no bo to bądź co bądź nasze osoby publiczne, które zajmowały się państwem przez jakiś okres czasu. Chcielibyśmy dla pana Rokity załatwić jak najlepszą bieliznę, w której będzie się poruszał, a wiadomo, że teraz to będzie jedyne, co, co mu zostanie.
Tak, ale ja proponuję, no pięknie pan mówi tutaj, ja proponuję dla Tuska takie skarpety oszustki, tak się, tak zwane, no. <laughs> Może dla byśmy zrobili, bo Rokita to się czymś zasłużył, wie pan, stworzył platformę i pomógł w stworzeniu i, i coś tam w życiu osiągnął i ma autorytet, a Tusk to, to wie pan, to, to jest oszust, no dla mnie to jest oszust, no.
Ale my nie o Tusku, tylko o Rokicie. Mhm. Dlatego chcemy dla niego dobre skarpety.
Rokita?
Rozumiem, rozumiem.
Kłamał, obiecywał, wie pan, no.
Ja już się pogubiłem, ale Roki, Rokita nie jest oszust.
Nie, Rokita nie jest oszust, Tusk jest oszust dla pana.
No to ale to właśnie dlatego chcemy dla Rokita, a nie dla Tuska. Jakby Tusk odchodził z Platformy, to byśmy go puścili bez skarpet.
Właśnie. Proszę pana.
Panowie, y, po prostu wszystko zależy, widzę, że od kogo pieniądze, pieniądze bierzecie.
Proszę pana.
No jeżeli bierzecie od...
A to pieniądze nie grają roli. Skarpety mają być, mają być podgrzewane.
Ano przede wszystkim grają rolę. To pan jest młody człowiek, to pan jeszcze się nie orientuje.
Nie, ale to...
No pieniądze przede wszystkim, widzi pan, cała polityka się kręci.
Nie, dobrze, dobrze. Ale ja mówię, że, że my mamy, nam, my mamy fundusze z Unii Europejskiej, to mamy tyle, że na, na, na dobre skarpety na pewno nam starczy.
Tak, bo wy żyjecie z funduszy, panowie, no nie, nie róbcie obłudę tutaj, no. <laughs>
Nie, naprawdę, proszę pana, ym, przede wszystkim mają być podgrzewane. Ja wiem, że to jest wyzwanie, ale myślę, że no, dla Centrum Skarpet nie ma rzeczy niemożliwych.
Nie.
Mają być antypoślizgowe, mogą mieć jakiś tam telewizorek, jak będzie sobie patrzył na nogi, prawda, jak nie będzie wstyd.
Lubi, lubicie tak kogoś dołować, co? Pasjonuje was to, nie? Pasjonuje was to, że, że lubicie kogoś dołować i takiego znaleźliście sobie Rokitę, no, którego tam...
No ale nie, no proszę pana.
Nie, pan nie rozumie, w ogóle nie.
Ludzie,
My go
Nie.
ludzie, obudźcie się, obudźcie się, no.
kochamy, to Rokita to jest cud człowiek.
Właśnie, obudźcie się, to jest dobre słowo.
Dobrze, to, to jest...
To proszę pana, to obudźcie się, niech pan jeszcze raz powie głośno, obudźcie się.
Panowie, zacznijcie myśleć, włączcie myślenie, no.
Tak, dobrze, włączcie myślenie, obudźcie się.
To jest, to jest właśnie wiadomość dla naszych słuchaczy.
Tak, skarpety dla Tuska, oszustki tak zwane, no.
Oszustki, obudźcie się.
Dobra.
Dziękujemy Centrum Skarpet.
Ocieplacze antypoślizgowe dla Rokity, oszustki dla Tuska, a dla wszystkich miłego dnia.
A jeszcze raz, jak skąd jesteście, kogo reprezentujecie? Halo?
Obudźcie się, Radio Luz Wrocław, obudźcie się.
A.
Klasyka gatunku.